Kosowo. Planowanie partycypacyjne pod patronatem UN-Habitat. Przestrzenie publiczne w miastach. Kosowo ogłosiło swoją niepodległość 17 lutego 2008 roku jako Republika Kosowa. Kraj ten jest uznawany przez 105 ze 193 państw członkowskich ONZ, 23 z 28 Unii Europejskiej i 24 z 28 z NATO. Od zakończenia wojny domowej Kosowem zarządza tymczasowa misja administracyjna Narodów Zjednoczonych i władze Republiki Kosowa przy pomocy wojsk NATO. Kosowo zamieszkane jest obecnie w przeważającej części przez Albańczyków, jednak nadal stanowi punkt sporu pomiędzy ludnościami serbską i albańską zamieszkującymi jego teren. Nad stolicą muzułmańskiego Kosowa, Prisztiną, góruje nowa katedra katolicka pod wezwaniem świętej Matki Teresy z Kalkuty, która urodziła się w Skopje, a jej rodzice w Kosowie. Mieszkańcy Kosowa są dumni z tego faktu, jednak przed tutejszą ludnością stoi dziś szereg nowych wyzwań, z których najważniejsze wydają się być problemy urbanizacji. Po wojnie domowej, która zakończyła się w 1999 roku, sytuacja urbanistyczna, ekonomiczna i społeczna w Kosowie była dalece nieustabilizowana. W kraju panował chaos, zagospodarowanie terenów miało charakter przypadkowy i nieskoordynowany. Brakowało specjalistów, którzy dzięki fachowej wiedzy mogliby wprowadzić ład przestrzenny. Misja tymczasowej administracji ONZ zakładała m.in. odbudowę infrastruktury poprzez regulację planowania przestrzennego jako niezbędnego elementu realizacji zasad zrównoważonego rozwoju. W ciągu ostatniej dekady dokonano w tym zakresie znacznego postępu, szczególnie w ramach planowania partycypacyjnego.
Given Kosovo's recent history, emerging from a post-conflict situation, today urbanization stands at 40%, making Kosovo the least urbanized area within the European continent, but rapidly increasing.
Kosowo, które podnosi się z wojennych zniszczeń, jest najmniej zurbanizowanym terytorium na kontynencie europejskim. Dziś stopień jego zurbanizowania wynosi zaledwie 40%, jednak obszar ten dynamicznie się rozwija.
This rate of urbanization poses immense challenges for municipalities, central and local, in their quest of sustainable development of Kosovo.
Tak niski stopień zurbanizowania stanowi prawdziwe wyzwanie dla władz zarówno centralnych, jak i lokalnych, które muszą zadbać o zrównoważony rozwój kraju.
This scenario puts a burden on both central and local government in ensuring the Kosovo emerges or develops in a sustainable manner.
Plan odbudowy Kosowa znosi podział między centralnym rządem a władzami lokalnymi, dzięki czemu Kosowo odradza się i rozwija w sposób zrównoważony.
This urbanization or the trends manifests itself in a range of ways currently in terms of urban sprawl, urban development, intensification of the cities and towns, migration between the rural urban areas.
Proces urbanizacji dokonuje się na wielu różnych polach. Rozwijają się istniejące już miasta, powstają nowe miasteczka, ludzie z obszarów wiejskich migrują do miast.
This burden lies on local authorities in delivering services to manage that level of urbanization.
Za proces odbudowy odpowiadają lokalne władze, których rolą jest tworzenie narzędzi oraz usług, które pomogłyby w zarządzaniu procesem urbanizacji.
That meaning including opportunities in terms of jobs, in terms of livelihood, in terms of public spaces, and the whole range of livelihood issues.
Dotyczy to zwłaszcza tworzenia nowych miejsc pracy, przestrzeni publicznych oraz całego szeregu temu podobnych rzeczy.
The participation of the municipalities and benefit received from the project, it's unique, having consideration the background of the project.
Zaangażowanie miast oraz wsparcie finansowe otrzymane z programu UN-Habitat są czymś szczególnym.
The municipalities are facing with large scale of difficulties to manage spatial planning, have in consideration our past experience regarding this field.
Miasta muszą stawić czoła wielu problemom, które wynikają z naszej historii, a które ściśle związane są z planowaniem miejskim.
Programi i UN Habitatit në Kosovë për një kohë të gjatë ka mbështetur institucionet tona dhe veçanërisht Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor në shumë sfera, të cilat në kohën kur është zhvilluar ky program kanë munguar jashtëzakonisht kapacitetet qoftë njerëzore, qoftë të nivelit qendror, qoftë nivelit komunal, në hartimin, draftimin dhe përgatitjen e planeve zhvillimore komunale, në përgatitjen e planeve zhvillimore strategjike, mjedisore e të tjera.
Program UN-Habitat od wielu lat współpracuje z naszymi instytucjami, zwłaszcza z Ministerstwem Środowiska i Planowania Przestrzennego. Na początku tej współpracy nasze instytucje nie posiadały odpowiednio wykwalifikowanej kadry, tak na szczeblu centralnym, jak i lokalnym, która potrafiłaby opracować plany rozwoju miast, przygotowywać strategiczne plany rozwoju czy plany dotyczące środowiska naturalnego.
During the 10 years of our support in Kosovo partner municipalities as well as for the central level, the development of legal framework had some of its dynamics.
Dzięki trwającemu już 10 lat wsparciu, jakiego udzielamy temu krajowi, jak i samemu miastu w procesie jego odbudowy, udało nam się ustalić pewne ramy prawne dotyczące planowania przestrzennego.
The first law on spatial planning was adopted in 2003, and for the municipal level, it required three levels of document.
Pierwsze regulacje dotyczące planowania przestrzennego ustanowione zostały w 2003 roku i obejmowały trzy różne kategorie dokumentów.
Municipal development plans, which cover the whole territory of the municipality, urban development plan, which covered cities or the towns within municipalities, and urban regulatory plans, which dealt with regulating development in certain areas within the urban zone.
Gminne plany rozwoju, które dotyczyły terytorium całej gminy, miejskie plany rozwoju, które dotyczyły konkretnych miast oraz plany regulacyjne miast, które regulowały rozwój w poszczególnych ich częściach.
Then in 2010, the requirements for special protected zones were also introduced, and the law on the strategic environmental assessment was also Adopted.
W 2010 roku opracowane zostały wymogi dotyczące stref szczególnej ochrony oraz uchwalono prawo dotyczące strategicznej oceny oddziaływania na środowisko.
This law requires to review the MDP or UDP planning process and to see what is the impact of these plans in the environment.
Prawo to nakłada konieczność przyjrzenia się gminnemu lub miejskiemu procesowi planowania i zbadanie wpływu tych planów na środowisko. W 2013 roku wprowadzono prawo dotyczące planowania przestrzennego i od tamtej pory wymaganymi dokumentami są gminny plan rozwoju, obejmujący miejsca o strategicznym znaczeniu dla gminy oraz plan zagospodarowania przestrzennego.
In 2013, the new law on spatial planning was introduced and approved. Now it requires only the municipal development plan, which sets the strategic priorities for the whole territory of the municipality, and also the zoning map, which is zoning plan, which translates those priorities into more concrete reality through zoning ordinates and through different layers with different functions.
Rolą tego ostatniego dokumentu jest wpisywanie tych miejsc w konkretną rzeczywistość poprzez rozporządzenia władz miejskich. Plan ten składa się z warstw, które pełnią różne funkcje, a także wykorzystuje nowe, bardziej zaawansowane oprogramowanie oparte o systemy GIS.
And also it will require the usage of new, more advanced software and using the GIS systems. A municipal spatial planning support program is being funded by the Swedish Development Cooperation through all its phases since 2005, and this program is being implemented by UN Habitat.
Miejski Program Planowania Przestrzennego powstał w 2005 roku dzięki wsparciu Szwedzkiej Agencji Współpracy na Rzecz Rozwoju Międzynarodowego SIDA.
This program here is mostly known as MUSP, but is more known by its motto.
Program ten, znany także pod nazwą MUSP oraz rozpoznawany dzięki mottu, które głosi „Budujemy lepsze miasta wspólnie”, wdrażany jest przez program Organizacji Narodów Zjednoczonych UN-Habitat.
It says, making better cities together. Our aim is to create the sustainable living conditions, and we are doing this by supporting the improvement of municipal development planning processes. One of the crucial points here is that we insisted to have these planning processes as inclusive as possible, because our aim is to include all the groups of the society, meaning both men, women, children, in order to consider all these groups of society during the planning process.
Naszym celem jest stworzenie zrównoważonych warunków do życia poprzez ulepszanie procesów planowania rozwoju miast. Jednym z naszych głównych założeń jest stworzenie programu, który pomógłby nam zintegrować wszystkie grupy społeczne, zarówno kobiety, mężczyzn, jak i dzieci. W procesie planowania chcemy uwzględniać ich potrzeby.
In this way, we achieve to have strategic development plans which are realistic, which are implementable, which really respond to the needs of the society, which are based on the real potentials, and what is most importantly, they really support the proper orientation of public and private investments, and in the end, it results with a sustainable development.
W ten sposób udało nam się opracować strategiczne plany rozwoju, które są realistyczne, możliwe do wdrożenia, a także które odpowiadają na potrzeby społeczeństwa. Plany te oparte są na prawdziwym potencjale i, co ważniejsze, wspierają różnorodne kierunki inwestycji publicznych oraz prywatnych, co w konsekwencji zapewnia zrównoważony rozwój.
The program has contributed to building capacities at the central level, but more focused on the local level and civil society.
Program ten przyczynił się do wypracowania rozwiązań, które sprawdzają się zarówno na szczeblu krajowym, jak i lokalnym oraz wspierają ideę społeczeństwa obywatelskiego.
This has been a process that evolved throughout the years. Of course, initially, since it was a completely new approach towards planning, until then it was more concentrated in physical planning exclusively, while MUSP with its approach provided a new methodology, which of course was embraced by a lot of enthusiasm by the municipal staff.
Był to proces, który ewoluował przez lata. Na początku koncentrowaliśmy się głównie na fizycznym planowaniu, ale dzięki temu programowi otrzymaliśmy nowe narzędzia, które wzbudziły entuzjazm wśród urzędników i dzięki którym mogliśmy zmienić nasze podejście do planowania. Dużym wyzwaniem było przekonanie sceptyków, ale udało nam się to dzięki pokazaniu pozytywnych aspektów uczestnictwa w tym projekcie.
It was a big challenge to include different stakeholders. By showing the importance and the results of such a participation, the interest grew.
As a part of supporting capacity building through in-house approach, it was also very much important to complete the whole cycle of planning, meaning that yes, we supported the drafting of the strategies, but it is very much important for all the participants in the process to see how do these strategies translate into reality.
Jedną z części wypracowywania własnych rozwiązań było stworzenie całego cyklu planowania, co oznacza, że oprócz nakreślenia strategii bardzo ważne jest, by każdy z uczestników tego procesu mógł zobaczyć, w jaki sposób strategie te przekładają się na rzeczywistość.
Over 100 workshops have been held using different tools and techniques that involve different stakeholders like men, women, children, business community, people with special needs, political leadership, civil servants, and other representatives from the community.
Przeprowadziliśmy ponad 100 warsztatów, podczas których prezentowaliśmy różne narzędzia i techniki, by zaangażować wszystkich zainteresowanych mężczyzn, kobiety i dzieci, świat biznesu, osoby niepełnosprawne, władze, pracowników służby cywilnej oraz reprezentantów innych grup społecznych.
This has contributed to raise awareness on the importance of participation in planning, focus in spatial and environmental planning and management.
Przyczyniło się to do zwiększenia świadomości tego, jak ważne jest uczestnictwo w planowaniu przestrzennym oraz środowiskowym.
This has contributed to increased ownership over the plans drafted by the municipalities through this participatory process.
Narodziło się przekonanie, że plany opracowane przez miasta w toku tego partycypacyjnego procesu należą do wszystkich tych, którzy uczestniczyli w procesie ich tworzenia.
This contributed to developing plans that were better and much more implementable.
Dzięki temu powstały lepsze plany, których realizacja nie jest trudna.
Përkrahja ka qenë e organizuar në atë formë që krahas zhvillimit të projekteve për planifikim urban në nivelin komunal, njëkohësisht të ngritën edhe kapacitetet humane brenda strukturave të komunave, të cilat do ta bartnin barrën kryesore të zhvillimit të qëndrueshëm për qytetet dhe për qytetarët e vet.
Wsparcie polegało także na tym, że wraz z opracowywaniem miejskich projektów planowania przestrzennego zaczęto szkolić kadrę w instytucjach miejskich, która byłaby odpowiedzialna za zrównoważony rozwój miasta oraz konsultacje z mieszkańcami.
We use the CIPs, which means capital investment projects, and we supported their implementation.
Opracowaliśmy projekty inwestycyjne i wsparliśmy ich realizację.
We addressed many issues, such as creating public spaces, promoting new approaches to mobility, giving responses to different environmental challenges, disaster and risk environmental management.
Zmierzyliśmy się z wieloma problemami, takimi jak tworzenie przestrzeni publicznej, promocja nowych rozwiązań mobilnych, stawianie czoła wyzwaniom środowiskowym, zarządzanie w sytuacji klęski żywiołowej.
These are projects that aimed or showed why planning is important and how does it contribute to actually improving the life of the citizens of our partner municipalities.
Te projekty pokazały, dlaczego planowanie jest tak ważne i w jaki sposób przyczynia się ono do polepszenia warunków życia mieszkańców. Hani i Elezit. Nowa przestrzeń publiczna.
In Municipality of Hani Elezit, we supported the creation of town central square right in front of municipal building.
W Hani i Elezit wsparliśmy budowę głównego placu tuż przed Urzędem Miasta, dzięki czemu mieszkańcy mają teraz publiczną przestrzeń, którą mogą wykorzystywać w dowolny sposób.
So now people have their own public space which they can use for different reasons.
Që nga momenti kur Hani i Elezit është bërë pilot njësi komunale, nga viti 2008, sidomos në vitin 2008 kur u shndërru në komunë me kompetenca të plota, ka qenë fat i mirë që ne kemi pas kemi fillu një bashkëpunim me UN Habitatin, për shkak se edhe numri i zyrtarëve komunal në atë kohë ka qenë jashtëzakonisht i vogël, po në anën tjetër edhe stafi ka qenë i papërgatitur dhe nuk ka qenë i trajnuar.
W chwili, gdy Hani i Elezit objęto pilotażowym programem miejskim w 2005, a później w 2008 roku, gdy zyskało ono pełnię praw miejskich, rozpoczęliśmy współpracę z UN-Habitat, ponieważ nie mieliśmy zbyt wielu urzędników. Z drugiej strony ci, którzy byli, nie posiadali odpowiedniego przygotowania.
Me fillimin e bashkëpunimit me UN Habitatin, fillimisht në Ohër të Maqedonisë është zhvilluar një trajnim apo workshop, ku ka pas për qëllim zgjerimin, domethënë, e strategjisë së Hanit të Elezit, që aty kanë marrë pjesë edhe këshilltarët komunal, ka marrë pjesë edhe stafi i komunës, po kanë marrë pjesë edhe qytetarë të lëmive të ndryshme, ku bashkarisht kanë përpilu ose Bashkarisht kanë bashkëpunu në mënyrë që të jetë një fillim i përgatitjes së projekteve duke filluar nga plani zhvillimor komunal dhe plani tjera.
Wraz z nawiązaniem współpracy z UN-Habitat w Ochrydzie w Macedonii zorganizowane zostało szkolenie, które miało na celu opracowanie strategii rozwoju Hani i Elezit. W szkoleniu tym wzięli udział zarówno urzędnicy, jak i mieszkańcy. Wspólnie pracowali oni nad projektem rozwoju miasta, wychodząc od miejskiego planu planowania przestrzennego. Każda ważna kwestia konsultowana była z mieszkańcami, zwłaszcza podczas opracowywania planu rozwoju.
Për çdo çështje me rëndësi, sidomos në hartimin e planeve zhvillimore, është konsultuar publiku dhe kemi pas takime të rregullta ku qytetarët i kanë dhënë propozime dhe vërejtjet e tyre në përpilimin e planeve zhvillimore komunale.
Organizowaliśmy spotkania, podczas których mieszkańcy zgłaszali swoje pomysły i poprawki do miejskiego planu rozwoju.
Lirisht mund të themi se tani stafi komunal ka aftësi dhe është në gjendje që të përpilon dhe të bën projektet vetë, kështu që në kuadër të tyre edhe nga këta plane zhvillimore që ne kemi bërë, kemi filluar edhe me realizimin e projekteve konkrete siç janë zhvilluar, domethënë, vite paraprake në bashkëpunim me UN Habitatin.
Możemy powiedzieć, że nasi urzędnicy miejscy potrafią już sami opracowywać projekty. W ramach opracowanych planów rozpoczęliśmy także wdrażanie konkretnych projektów, które narodziły się podczas współpracy z UN-Habitat.
Pas bërjes së planeve zhvillimore komunale, kemi filluar me realizimin e projekteve, siç kanë qenë projekte kryesore rregullimi i sheshit të qytetit në Han të Elezit, rregullimi i oborrit të shkollës fillore Ilas Thaçi në Han të Elezit, pastaj rregullimi i projektit në fshatin Goranzë dhe Paldenicë me rregullime gjelbërime, rrugica, rrugë, sjellje e ujit dhe projekte të ndryshme të cilat kanë qenë në interesin e qytetarëve.
Po opracowaniu miejskiego planu rozwoju rozpoczęliśmy realizację takich projektów jak uporządkowanie głównego placu Hani i Elezit, budowa boiska przy szkole podstawowej Ilasthaci, budowę dróg, skwerów zieleni, zaopatrzenie w wodę miejscowości Goranze i Peldindze oraz innych projektów, które były szczególnie ważne dla mieszkańców.
Një nga projektet e para që është realizuar në bashkëpunim me UN Habitatin ka qenë rregullimi i qendrës qytetit apo themi e sheshit qytetit ku jemi këtu.
Jednym z pierwszych projektów powstałych w ramach projektu UN-Habitat było uporządkowanie centrum miasta, a dokładnie placu, na którym się znajdujemy.
Paraprakisht këtu ka qenë një hyrja në fabrikën, hyrja kryesore në fabrikën Sharcem që ka pasur edhe objekte të dëmtuara, ka pasur në parkingje të paplanifikuara, parkingje jo ashtu si duhet, ka pasur disa objekte apo lirisht mund të themi gërmadha të mbetura edhe nga koha e luftës.
Początkowo było to główne wejście na teren fabryki Szarcen, która została zniszczona na skutek działań wojennych, a na której pośród ruin budynków z czasem zaczęły powstawać dzikie parkingi.
Mirëpo në bashkëpunim me UN Habitatin, kur e kemi rregulluar këtë shesh qytet, atëherë kemi në herë parë kemi rregulluar edhe trotuaret për kalimin e këmbësorëve, kemi bërë edhe mbjelljen e drunjve këtu nëpër qytet, kemi rregulluar tonë hapësirat gjelbëruese, gjithashtu edhe parkingjet të cilat tani janë jashtëzakonisht të mira ku qytetarët i parkojnë edhe automjetet e tyre.
Niemniej jednak dzięki programowi UN-Habitat uporządkowaliśmy ten plac, wytyczyliśmy chodniki, wzdłuż których zasadziliśmy drzewa, zadbaliśmy o skwery zieleni w mieście i wybudowaliśmy parkingi, które teraz dobrze służą mieszkańcom naszego miasta. W Hani i Elezit wsparliśmy także projekty dotyczące kwestii środowiskowych, jak zaopatrzenie w wodę dwóch miasteczek, a także stworzenie przestrzeni publicznej wokół tych nowych źródeł wody.
Also, we did projects regarding the environmental issues in Han and Elezit for water supply in two villages. We also supported creating public spaces around these sources.
Për rrugën, do më thonë, u bo mirë kjo. Ma herët, shumë
Ta droga to kawał dobrej roboty.
lloqe, uje, tash si kemi asi, super, as ujë s'ka, lloqe u hek, mirë u bo.
Kiedyś było tu dużo błota i wody, a teraz droga jest czysta i sucha.
Kemi pas biseda me komunën, në komunë atje, kemi për rrugën, mirë.
Prowadziliśmy rozmowy z przedsiębiorcami miasta na temat tej drogi.
Jemi konë me komunën, kemi bisedu në lagje, komplet, dy, tri herë jemi konë.
Mieszkańcy byli w tej sprawie w Urzędzie Miasta 2 albo 3 razy. Wprowadzono wiele ulepszeń.
U përmirësu, që të shërinë e vetë, super, lloqe u hek, ujë na mos ka prej naltit.
Jak widać, nie ma już ani błota, ani wody.
Mirë, shumë. Ara s'ka ndodhur që me pas marrë kontaktet me banorët për një projekt.
Nigdy wcześniej przedstawiciele miasta nie rozmawiali z mieszkańcami na temat jakiegokolwiek projektu.
Po unë projekti, hera parë që më marrë pjesë në si çfarë projekti.
Po raz pierwszy uczestniczę w tego typu projekcie.
Po.
Peja, główny plac miasta.
In municipality of Peja, we have developed Central Square, which before our intervention was used also for car traffic, and the idea was to pedestrianize.
W miejscowości Peja zaprojektowaliśmy główny plac, po którym wcześniej jeździły samochody. My chcieliśmy udostępnić go pieszym.
Peja Municipality is the first municipality who drafted the municipal development plan and urban development plan.
Peja jest pierwszym miastem, które opracowało miejski plan rozwoju oraz plan zagospodarowania miasta.
It was recommended that the city belonged to the people.
Chcieliśmy, by miasto należało do ludzi.
We try to identify as a priority of the Peja municipality and together with UN Habitat to draft the project about the city center.
Naszym priorytetem było opracowanie planu centrum miasta, co udało się zrobić dzięki współpracy z UN-Habitat.
We divide this project in two phases. The first phase was co-financed only by municipality, and our objective was to close about 2,000 square meters for cars and give this to the citizen, the community.
Podzieliliśmy ten projekt na dwa etapy. Pierwszy z nich sfinansowany został z miejskich środków i polegał na wyłączeniu z ruchu samochodowego 2000 m2 placu i udostępnieniu tego obszaru mieszkańcom.
After we succeed in this project, we was supported by the UN Habitat to co-finance the second phase, 50-50%, but we passed through the integrated process.
Następnie dzięki wsparciu UN-Habitat udało nam się zrealizować drugi etap. Przeprowadziliśmy proces zintegrowany.
In the beginning, with the first phase, we had a lot of a problem because it was completely different way of thinking, a new mentality, because everybody was thinking that the center is belong to the cars and not to the people.
Podczas pierwszego etapu napotkaliśmy wiele problemów, ponieważ musieliśmy całkowicie zmienić nasz sposób myślenia i oddać centrum miasta mieszkańcom, a nie samochodom.
Through the integrated process, talking with community, businesses, we try to convince them that everything what we're doing belongs to you, not to the cars.
Prowadząc rozmowy ze społecznością lokalną i przedsiębiorcami, staraliśmy się ich przekonać, że robimy to z myślą o nich, a nie o samochodach.
Priority is our people.
Priorytetem są ludzie.
And at the end, we succeed with the implementation of the project.
Ostatecznie udało nam się zrealizować ten projekt.
As an initial idea, yes, there were some doubts from citizens, but now it functions as a completely pedestrian area.
Na początku były pewne wątpliwości ze strony mieszkańców, ale teraz jest to obszar przeznaczony wyłącznie dla ruchu pieszego. Jest to główny plac w samym sercu miasta, tuż przy rzece.
It's central square in the center of the city, attached to the main river.
Mieszkańcom się podoba.
Everybody's liking it.
You cannot see the good urban design here, but I think the citizens understood that the city center belongs to them.
Nie zobaczycie tutaj złożonego projektu urbanistycznego, ale chodziło o to, by mieszkańcy zrozumieli, że miasto należy do nich.
For the first time, you can see in the square the three generations, young people, kids, and the old generation.
Po raz pierwszy zobaczyć tu można trzy pokolenia: młodych i starszych ludzi oraz dzieci.
In the beginning, the reaction was really bad, but we see now that the citizens are happy with the square because the value of the shops and everything is more higher than it was before.
Na początku mieszkańcy źle zareagowali, ale jak widać, są oni teraz zadowoleni z placu, ponieważ wartość sklepów i wszystkiego dookoła jest wyższa niż wcześniej.
What we are doing now is first that we are converting these parts in shared space, and then through the public debate, we are closing them and making completely public space only for people and cyclists.
Staramy się teraz przeistoczyć to miejsce w przestrzeń wspólną i po konsultacjach z mieszkańcami chcemy, by była ona dostępna jedynie dla pieszych i rowerów.
We are trying to link this center with the old market.
Staramy się połączyć centrum ze Starym Rynkiem, tak więc niedługo będziemy mieć około 4,2 km publicznej przestrzeni.
So in the close future, we are going to have about 4.2 kilometers of public spaces.
Zatra. Osiedle nieformalne. Nowa jakość w przestrzeni osiedla.
With a CIP which we developed on informal settlement Zatra, the aim was to connect this informal settlement to the city, but besides using connection, we also did it through green corridor.
Projekt inwestycyjny, który dotyczył nieformalnego osiedla Zatra, polegał na połączeniu jej z miastem nie tylko poprzez wybudowanie drogi, ale także za pomocą korytarza zieleni.
After we draft municipality development plan, it was our duty to deal with informal settlements.
Po opracowaniu miejskiego planu rozwoju zajęliśmy się problemem nieformalnych osiedli.
In this plan, we identified 7 informal settlements.
W planie tym zaznaczyliśmy 7 takich miejsc.
Zatra was the first plan that was done in-house.
Zatra była pierwszym miejscem, którym się zajęliśmy.
What is important, it was access of this area with other neighborhoods to offer them more public space and greenery.
Dała nam ona dostęp do sąsiednich miejscowości, którym mogliśmy zaoferować więcej przestrzeni publicznej i zieleni.
This passed through the integrated process.
Przeprowadziliśmy proces zintegrowany.
First, we identify the stakeholders, community and group with the interest.
Najpierw spotkaliśmy się z zainteresowanymi stronami, to jest ze społecznością oraz z grupami interesu.
We link the two areas, informal settlement Zatra with Kapeshnica and other part of the Peja city.
Połączyliśmy dwa nieformalne osiedla, Zatrę oraz Kapesnicę, z innymi częściami miasta Peja.
In the close future, we are thinking of mobility issue to offer them a public transport.
W dalszej perspektywie zajmiemy się sprawami mobilności. Chcemy uruchomić tu transport publiczny.
Unë kam lind këtu dhe do më thonë këtu ka qenë një katastrofë shumë e madhe.
Tutaj się urodziłem.
Në mbaj mend qysh në fëmijëri, ka qenë një rrugë shumë e katastrofë këtu, si në verë, si në borë, si në shi u konë, një rrugë shumë me gropa të mëdha, me katastrofë shumë e madhe u konë, po që po shihet edhe vetë rruga është shumë, është ndreq, bo shumë e mirë, që po shihet edhe vetë.
Pamiętam, że gdy byłem dzieckiem, ta okolica była bardzo brudna, drogi były wyboiste, co było szczególnie uciążliwe, zwłaszcza zimą i gdy padał deszcz. Ale teraz droga jest wyrównana.
Para se me bo ky projekt, na s'ka pas shansa me dal me lodh me fëmijët, por unë jam i gëzuar shumë shumë, nina shumë mirë sepse fëmijët tash që janë ata mund me dal me lujt këtu, janë të sigurt, e nin veten të sigurt, nuk ka kurrfarë problemi për ta, unë nina shumë mirë për ta që kanë me pas një të ardhme, e kanë një të ardhme shumë të mirë para qysh u kon më herët.
Wcześniej dzieci nie mogły się tutaj bawić, teraz jestem szczęśliwy, bo nasze dzieci mogą. Czują się bezpieczne, ja cieszę się razem z nimi, bo czeka je lepsza przyszłość.
Prej se u bo ky projekt këtu, ata ndihen shumë më mirë ndjeshëm edhe për sigurimin e fëmijëve.
Dzięki temu projektowi dzieci czują się tu lepiej i bezpieczniej.
Our objective is to offer to the community, to citizens, more spaces when they can walk, when they can use a bicycle.
Naszym celem jest udostępnienie mieszkańcom jak największej przestrzeni, po której mogliby chodzić czy jeździć rowerem. Do tej pory udało nam się udostępnić dla ruchu pieszego i rowerowego około 9 km dróg.
And from now we have about 9 kilometers of this stage for walking and for cycling.
With this CIP, first we improved the living conditions in informal settlements, we linked them better with the city, but we also did it through using natural environment.
Dzięki temu projektowi udało nam się poprawić warunki życiowe w innych, podobnych nieformalnych osiedlach poprzez połączenie ich z miastem, także korytarzami zieleni. Czytał Tomasz Knapik.
Çka kërkoj unë nga ti? Bëj më shumë, bëj më shumë, bëj më shumë.